Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Prey z 2022, czyli Predator 5 albo Predator 7, zależy jak liczycie. Jeżeli liczycie Alien kontra Predator, no to siódma, jeżeli nie, no to piąta. Ma kilka nawiązań do oryginalnych Predatorów, czyli Predator 1 z Arnoldem Schwarzeneggerem z 1987 i Predator 2 z Dannym Gloverem z 1990 bodajże. Film Trachtenberga śledzi historię Naru, czyli członkini plemienia Komanczy. Prey dzieje się mniej więcej 300 lat przed pierwszym oryginalnym Predatorem z 1987. Pierwszy Predator ustalił kilka najważniejszych cech tytułowego łowcy. Mimo że Prey dzieje się kilkaset lat wcześniej niż oryginalny Predator, to ma kilka nawiązań, o których warto wspomnieć, o których mogłeś zapomnieć. Także oto one. Zapraszam do materiału. Kiedy Francuzi wykorzystują Naru i Tabę jako przynętę dla Predatora, brat Naru mówi: jeżeli to krwawi, to możemy to zabić, co jest nawiązaniem do oryginalnego Predatora i tej samej linii, którą użył Dutch Schwarzeneggera w pierwszym filmie. Kolejny easter egg znalazłem, kiedy Naru wpada w ruchome piaski. Ruchome piaski, w tym przypadku bagno, prawie ją zabija, jednak udaje się jej wyjść za pomocą przywiązanej do tomahawka liny. W każdym razie, to jak wychodzi jest nawiązaniem do pierwszego Predatora. Kiedy Naru wychodziła z błota, myślałem, że za chwilę usłyszymy kwestię, że Predator nie może jej zobaczyć. Jednakże w Prey kwestię błota załatwiły kwiatki. W oryginalnym Predatorze Arnold Schwarzenegger też był pokryty błotem i ukrył się wśród gałęzi, co jednocześnie jest nawiązaniem do Prey. Tak więc praktycznie te dwie sceny są żywcem skopiowane. Kolejnym nawiązaniem jest czyszczenie czaszek, czyli swoich trofeów przez Predatora. W Prey widzimy, jak Predator zabija wilka i czyści jego czaszkę za pomocą jakiejś magicznej mgły. W pierwszym i drugim Predatorze wielokrotnie widzieliśmy, jak Predator zabija swoje ofiary, wyciąga z nich czaszkę i kręgosłup, a następnie używa ich jako trofeów, jako takiego znacznika, że on jest najwyższym predatorem na tej ziemi. Dosyć powszechnym motywem, jak na początku wspomniałem, jest pokazanie, że Predator również krwawi. Tak było w Prey i tak było w Predatorze z 87. Zarówno Prey, jak i film z 87 pokazuje Predatora, który leczy swoje rany, czy zakleja swoje rany za pomocą technologii.
W filmie z Dannym Gloverem z 90 roku Predator używa rozbitego szkła, które zmienia na jakąś papkę, które nakłada na swoje rany. Tak więc motyw jest dosyć mocno rozpowszechniony w filmach Predator, jednak w tym z 90 roku jest to pokazane nieco inaczej. Dutch użył całej swojej wiedzy jako komandosa, aby zwabić i zabić Predatora w oryginalnym filmie. Mniej więcej to samo działo się z Naru i Predatorem w Prey. Jednakże jej pułapki nie były tak wymyślne jak te Dutcha. Naru użyła Francuza jako przynęty, podczas gdy Dutch użył samego siebie jako przynęty dla Predatora. No dobra, pierwsze spotkanie nie wyszło tak, jak planowali i Naru jakoś musiała uciec. Użyła nurtu rzeki, aby uciec Predatorowi, czyli dokładnie to samo, co zrobił Dutch, aby uciec pierwszemu Predatorowi z 1987. Nie mówię tu o chronologii. Jednakże w obu przypadkach to był bardzo poważny błąd, ponieważ woda zmyła błoto z ich ciała, tak więc Predator na nowo mógł ich zobaczyć. Na końcu oryginalnego Predatora Dutch używa pochodni, aby zwabić Predatora w jedno konkretne miejsce. Strzela z łuku, aby zadać Predatorowi pierwsze rany. Prey, Naru i reszta myśliwych używa bardzo podobnych pochodni, mimo tego, że używali ich w innym celu. Jak wspomniałem, Dutch używał ich w celu skupienia swojej uwagi, a raczej uwagi Predatora na pochodni, to Naru i reszta myśliwych używała ich, aby oświetlić swoje drogi. Jednakże te pochodnie wyglądały dokładnie tak samo, a raczej zrobione były w ten sam sposób. Na początku wspomniałem, że Predator w całej franczyzie używa podobnych broni. Tak również było w Prey i w Predatorze z 87. Mamy tutaj podobną bombę, którą Predator ma na swoim przedramieniu. Mamy tutaj laser, który ma takie trzy kropki, który nakreśla cel. Jednakże wcześniej, w 87 był to laser, a w Prey z 2022, który dzieje się 300 lat wcześniej, mamy trzy strzały. W Prey widzieliśmy oczywiście kilka nowatorskich broni, których nie widzieliśmy nigdy wcześniej, jak na przykład tarcza. Jednakże wydaje mi się, że największym easter eggiem, który wiąże Prey i Predatora, jest broń, którą Naru przyniosła do wioski pod koniec filmu. Naru przyniosła do wioski głowę Predatora i broń, na której napisane jest Rafael Adolini 1715. Jest to ta sama broń, którą Harrigan dostał od Predatora w Predator 2. Tam również wyraźnie widać, że jest napisane na broni Rafael Adolini 1715 i to jest największe połączenie tych dwóch franczyz. Reżyser Prey z 2022 powiedział, że chciałby, aby ta broń była takim punktem centralnym całej franczyzy, aby sequel podążał za historią broni.
A dajcie mi znać, czy znaleźliście jakieś jeszcze nawiązania do oryginalnego Predatora. Powiem szczerze, że najbardziej czekałem You are ugly motherfucker, czy jakoś tam to było, które powiedział Dutch do Predatora, kiedy ten ściągnął maskę. Jednakże wydaje mi się, że w 1719 takich słów jeszcze nie znali. Ale jeżeli jeszcze znalazłeś coś innego niż to, o czym powiedziałem w materiale, daj mi znać w komentarzach poniżej. Na razie.